Punkt 91. Ewangelia jest skarbem. 16 lipiec 1976. Jezus. Liczni są chrześcijanie i kapłani, którzy zamiast udać się wprost do źródła mojej Ewangelii i ukoić pragnienie u czystych i jasnych wód mego słowa, wolą pić ze skalnych strumyków. Tak czyniąc, powodują w głębi swej duszy erozję, która oddala ich od wiary, a prowadzi serce do wewnętrznego upadku. Wszyscy wierni są odpowiedzialni, ale dusze Bogu poświęcone są nie tylko odpowiedzialne za siebie, ale również za wszystkie dusze przez nich zarażone, które według planu opatrzności mieli prowadzić ku doskonałości chrześcijańskiej. Wezwani nie chcą przekonać się, że mają niewykorzystany skarb o nieocenionej wartości duchowej, skarb o nieporównanej mocy Bożej, moją Ewangelię. Dlaczego tak jest? Ulegacie pokusie złego ducha, napaściom węża, a potem wpadacie w sidła, z których rzadko potraficie się wydobyć. Punkt 92. Walka o duszę. Jezus. Jednym z negatywnych aspektów nowoczesnego duszpasterstwa jest nadmiar książek, gazet i pism szerzących zgorszenia. Liczni kapłani karmią się tą trucizną, a potem przekazują ją duszom. Odpowiedzialność jest bardzo wielka. Zło staje się już chroniczne i rozwija się coraz bardziej. Szerzy się jak zaraźliwy trąd. Czy chrześcijanie i moi kapłani nie wiedzą, że moce piekła jak fale morskie zawsze burzliwe nie zniechęcają się nigdy? Odpływają i powracają jak fale, które rozbijają się o skały przybrzeżne. Tacy kapłani nie znają szlachetnej wartości swego powołania, tego zadatku miłości i umiłowania. Nie znają odpowiedzialności związanej z ich stanem. A przecież tu chodzi o duszę. Toczy się walka albo zbawienie wieczne, albo potępienie wieczne. Punkt 93. Jezus, doskonała sprawiedliwość. Jezus. Pomyśl, synu. Są tacy, którzy uważają mnie za nieprzejednanego. Powiedz moim kapłanom, że tak nie jest. Nie chodzi tu o moją bezwzględność, lecz raczej o anarchię istniejącą w Kościele.
To, co moglibyście dokonać z miłością w czasie kryzysu wewnętrznego, uważane jest za ciężar nie do zniesienia. Zresztą, synu mój, gdyby kapłani rozważali Ewangelię, znaliby dobrze ważną przypowieść o talentach. Kto otrzymał 5 talentów, powinien zwrócić 10. Kto otrzymał 2 talenty, musi oddać 4. Biada tym, którzy nie pomnożą otrzymanych talentów. Jaki będzie los tych, którzy otrzymanymi talentami nie posłużyli się dla utrzymania winnicy, a użyli ich dla jej niszczenia, dokonując wielkich strat przewyższających otrzymany kapitał? Chodzi tu o sprawiedliwość. Ja, Bóg, jestem sprawiedliwy, jestem doskonałą sprawiedliwością. Wielu kapłanów nie myśli o krzywdzie wyrządzonej duszom przez niewłaściwe udzielanie moich sakramentów, przez trujące nauki przekazywane w szkole dzieciom i młodzieży i złe przykłady dawane na każdym kroku. Jest to straszne. Nie zastanawiają się i nie rozważają mego słowa, które jest słowem żywota. Synu mój, błądzą w ciemnościach i jakaż to wina. Błogosławię cię, synu. Módl się i wynagradzaj. Punkt 94. Godne pochwały wyrzeczenie. 17 lipiec 1976. Święty Archanioł Gabriel. Bracie, jestem Archaniołem Gabrielem. Wiesz już, kim jestem, dla ciebie z woli Bożej, ale zarazem z własnej chęci, bo nie ma i być nie może kontrastu woli w Ojczyźnie Niebieskiej. Cieszę się, bracie, że przywołałeś mnie, bo chciałeś spotkać się ze mną. Cieszę się z naszego spotkania, bo czekałem na nie. Ludzie żyjący na ziemi poświęcili miesiąc lipiec nabożeństwu ku przenajdroższej krwi, wylanej przez Słowo, które stało się ciałem, na odpuszczenie waszych grzechów, by pojednać was z Bogiem i między sobą. Lecz zły duch otoczył ludzkość wielkimi ciemnościami i niewiele już widzicie. Bracie, dla rozproszenia tych ciemności doskonałą rzeczą jest Twe postanowienie wyrzeczenia się wszelkiej opłaty za odprawianie mszy świętej, jak również odprawianie jej tylko w tych intencjach, za które Jezus Zbawiciel przelał swą krew. Jest to najlepszy sposób dostosowania się do intencji Jezusowych składanych w Jego ofierze Bogu Ojcu. Czy rozumiesz, bracie, co to znaczy?
Ma to wskazać Jezusowi, że zrozumiano, dlaczego płynie nadal Jego przenajdroższa krew. Jest również powodem niepodrzędnym zjednoczenie z Nim uczynić ściślejszym, głębszym i skuteczniejszym. Będzie to dowodem, że zjednoczenie z Jezusem doprowadzacie do prawdziwej komunii ze świętą i niepokalaną ofiarą. Zobaczysz, bracie, jak płodne w dobro będzie to twoje postanowienie. Uwolnisz mszę świętą z więzów, które nie pozwalają wznieść się duszy, wolnej od ludzkich zainteresowań ku swemu Stwórcy, Odkupicielowi i Uświęcicielowi. Droga, którą chcesz iść, będzie obfita w owoce. Nie ustępuj przed żadnym omamem. Bóg jest nieskończenie bogaty. Wśród codziennych kłopotów zstąpił na ciebie promień złoty. Nie pozwól, by rozpłynął się w próżni. Ja, Gabriel, jestem blisko ciebie. Wstawiam się za tobą, czuwam nad tobą i modlę się za tobą. Tak, bracie, świadomość, że Archanioł Gabriel, który dopełnił wielkie poselstwo, modli się za tobą do Boga w Trójcy Jedynego i do Matki Najświętszej. Wzmocni cię i dopomoże. Pamiętaj, bracie, że im bardziej modlitwy nasze będą zjednoczone, tym lepiej będą przyjęte. Bracie, wszystko, co w tym posłannictwie poleciłem Tobie, wywołało wściekłość w Królestwie Ciemności. Nie mogło być inaczej, gdyż oznacza to wiele porażek dla piekła. Przekonasz się, że Twoje postanowienie jest czymś wielkim. Jeśli potem Twój przewodnik duchowny zechce włączyć do tego orędzia moje posłannictwo, stanie się to początkiem powolnej, ale doniosłej reformy, która otworzy oczy tym, którzy dotąd byli ślepi na światło. Wkrótce się spotkamy. Punkt 95. Bóg, jedyne pragnienie dusz czyśćcowych. 19 lipiec 1976. Dusze czyśćcowe. Należymy do Kościoła cierpiącego w oczekiwaniu na spotkanie z wiecznym boskim sędzią. Żyjąc na ziemi, mieliśmy różne zainteresowania, poza jedynym wielkim pragnieniem ujrzenia Boga w Trójcy Świętej Jedynego.
Teraz oczekujemy pomocy braterskiej, która przyspieszyłaby nasze uwolnienie z czyśćca. Uważamy, że nie pojmiesz i nie zrozumiesz naszych cierpień. Obrazowo można to tak przedstawić. Wyobraźcie sobie człowieka palącego się wśród płomieni i pragnącego znaleźć się w czystej i świeżej wodzie. Jest to tylko blade porównanie, którym nie można przedstawić gorącego pragnienia zakończenia cierpień, które nam przeszkadzają w zjednoczeniu się z jedynym dobrem, dla którego zostaliśmy stworzeni. Wy, ludzie będący jeszcze na ziemi, rozproszeni tysiącznymi sprawami, znosząc różne wpływy na wasze zmysły i związanymi wieloma wymaganiami życia materialnego, nie możecie zrozumieć nas, dusz czyśćcowych. Pali nas jedna potrzeba, jedno pragnienie, jedyne niezmienne pożądanie połączenia z tym, który jest przyczyną i celem naszego istnienia. Wy nie możecie nas zrozumieć, bo my widzimy inaczej niż wy. Bracie kapłanie, Don Ottavio, wiesz, że my dla siebie samych nic uczynić nie możemy. Wiesz też dobrze, że za walczących jeszcze na ziemi możemy modlić się i otrzymywać dla nich łaski. Dzieje się to zgodnie z prawdziwym zamiarem opatrzności, która chciałaby, aby w całym Kościele jako ciele mistycznym krążyła wzajemna miłość między Jezusem i Jego członkami. Punkt 96. Żywy płomień. Dusze czyśćcowe. Teraz rozważ, jeśli podejmujesz celebrację Najświętszej Ofiary w jednym celu, na przykład za dusze w czyśćcu cierpiące, dla których On, Słowo, stał się ciałem, dokonał jej na Kalwarii i nadal przez wasze ręce dokonuje na wszystkich ołtarzach, dla odpuszczenia grzechów i darowania kar, jakie za sobą pociągają. Nie jesteś zdolny pojąć, bracie nasz, ile wdzięczności i uznania wzbudzasz w nas. Wówczas jesteśmy Tobie zobowiązani i wstawiamy się za Tobą do Boga. Ofiarujemy wtedy nasze cierpienia, możemy je nazwać męczeństwem, za Ciebie i Twoje duchowe potrzeby, by być przy Tobie w trudnej walce z mocami piekła. A wtedy płomyk palący się w was i w nas przemienia się nagle w wielki i żywy płomień. Zwiększony zaś żar, ból i miłość łączy nas z Chrystusem i między nami.
Bracie i kapłanie Boży, dlaczego nie używasz nigdy tych tajemnic łaski i miłości ukrytych w nas i w was? Dlaczego nie robimy wspólnego wysiłku, by skrócić karę należną naszym winom i wzbudzić w was źródło tylu nieoczekiwanych, ale rzeczywistych łask? Bracie Don Ottavio, oczekujemy z tęsknotą, że gdy spełnisz swe zadania, postanowienie Twoje stanie się rzeczywistością konkretną dla całego ciała mistycznego. Dziękujemy Ci za codzienne wspomnienie w modlitwie w oczekiwaniu, by więzy między nami uczyniły skuteczniejszym dogmat obcowania świętych. Bracie, doświadczenia potwierdzą prawdę tego posłannictwa. Chcielibyśmy także, by kapłani dowiedzieli się o nim. Punkt 97. Gdybyście mogli ujrzeć niebo. 20 lipiec 1976. Dusza Z. Don Ottavio, ja jestem Z. Ile to rzeczy chciałabym ci powiedzieć. Po naszym ostatnim spotkaniu w parafii C byłam kilka dni w szpitalu i potem zaraz niebo. Nie zaznałam straszliwego oczekiwania w czyśćcu. Jestem teraz szczęśliwa na zawsze. Jestem na wieki wdzięczna Bogu za dar życia i za te utrapienia, które towarzyszyły mojemu istnieniu i były miarą mojej miłości ku Jezusowi. Don Ottavio, jestem wśród tych dusz, które modlą się za księdza, a jest ich tyle. Odwagi dla księdza jeszcze walczącego na ziemi, gdy cierpienie dręczy, czas wydaje się powolnym, tak wolnym, jakby się zatrzymał. Tutaj zaś czas płynie szybko, szybko kończąc każdą rzecz. Gdybyście mogli widzieć to, co my widzimy, na pewno nie istnieliby już ateiści. Lecz wówczas ustałaby próba wiary, próżne by też były wszystkie wasze czyny. Bóg nieskończenie mądry dobrze uczynił wszystko, wszystkim rządzi i kieruje do właściwego celu. Ksiądz był moim spowiednikiem, dlatego zajmuje szczególne miejsce w mej duszy. Znam więc dary łaski, którymi Jezus go ubogacił. Pozwalam sobie powiedzieć jednak, że trzeba być wrażliwym, aby wyczuć, że te dary są przede wszystkim ku większej chwale Bożej. Następnie, ponieważ kapłan nie należy do siebie samego, ale do Kościoła, przeto i te dary udzielone jemu nie są dla niego, ale dla wspólnoty. To też gdy użycie tych darów jest potrzebne dla większej chwały Bożej i dobra dusz, trzeba dawać, dawać aż do wyczerpania.
Bóg Ojciec dał Chrystusa, swego jednorodzonego Syna, dla ludzkości. Jezus zaś wyniszczył sam siebie w ofierze dla chwały Ojca i zbawienia dusz. Don Ottavio, wszystko, co ksiądz otrzymał, jako człowiek i jako kapłan, powinien to ofiarować ze świetlanym przykładem boskiego mistrza w całopalnej ofierze na chwałę Ojca i zbawienie wielu dusz. Ksiądz codziennie prosi o duszę, a to pragnienie niezaspokojone ma od Jezusa. Ma też od Niego sposoby ratowania dusz. Cóż więc pozostaje dla księdza? Jedna rzecz. Wierność wszystkiemu, czego od niego żąda się. Jest to klucz do uświęcenia i ubogacenia jego duszy. Naprzód i do zobaczenia wkrótce. Punkt 98. Dogmat świętych obcowania. Nieoceniony skarb. 21 lipiec 1976. Ojciec R. Jestem ojcem R. Tylko jeden raz widzieliśmy się za życia. Śmierć, która przynosi koniec życia ziemskiego, otworzyła przed moją duszą prawdziwe życie, w którym On, w Trójcy jedyny, daje nam w nim udział w stopniu, w jakim na ziemi wierzyliśmy w Niego. Ufali, kochali i służyli. Don Ottavio, wiem, że inni powiedzieli ci, że nie możecie zrozumieć, czym jest niebo. To prawda. To też nie będę usiłował poruszać tematu przewyższającego możliwości waszej wyobraźni. Wystarczy wam wiedzieć, że nawet najbardziej rozwinięta wyobraźnia nie potrafi nigdy przedstawić, nawet w zarysie rzeczywistości, przewyższającą każdą waszą zdolność pojmowania. Zwrócę się raczej do argumentu bardziej przystępnego, a trudniejszego do przeżycia w praktyce. Do dogmatu obcowania świętych. Niestworzona mądrość przypomina wam o tym dogmacie w Credo, a on pozostaje tak niezrozumiany, z wielką szkodą dla walczących na ziemi i cierpiących w czyśćcu. Nie wystarczy bowiem przyjąć go tylko w teorii. Jedynie wprowadzony w codzienną praktykę życia, daje on możliwość wzbogacenia nie tylko waszego życia osobistego, ale również całego wspólnotowego życia Kościoła. Pamiętajcie, że wasza codzienna pomoc duszom czyśćcowym przemieni się w deszcz łask oraz pomaga w nawiązaniu miłosnych kontaktów, czyli zjednoczenia między wami i duszami z czyśćca.
Pomyślcie też, co możemy my, żyjący w Bogu i z Bogiem, jeśli zwrócicie się do nas z prośbą o pomoc. Dogmat obcowania świętych może być porównany do wielkiego nieocenionego skarbu, o który mało kto dba i korzysta poza wspomnieniem jako mizerny akt wiary. Punkt 99. Płodne apostolstwo. Ojciec R. Don Ottavio, jestem pewny, że szerzenie konieczności poznania i głębokiego wprowadzenia w życie tego dogmatu jest wielkim i płodnym apostolstwem. Tylko wtedy, gdy dzieci Boże trzech kościołów, triumfującego, walczącego i cierpiącego, żyją wspólną wolą poznania się, ukochania i chęci wzajemnego udzielania sobie pomocy, jest drogą umocnienia ciała mistycznego, zwłaszcza w walce przeciwko siłom złego. Don Ottavio, zło rozszerza się, anemia duchowa się wzmaga. Szatan znalazł przyjaciół i współpracowników knujących spiski w przygotowaniu swej napaści na Kościół. Teraz grozi wybuchem nienawiści w Italii i Europie. Modlitwa, wynagradzanie i pokuta to jedyne metody mogące zniechęcić nieprzyjaciela. Uniknęłoby się nieszczęść, gdyby z wiarą przyjmowano wezwanie Najświętszej Maryi Panny, która wielokrotnie chciała was uprzedzić o wielkim niebezpieczeństwie grożącym Kościołowi i ludzkości. Nie bój się i nie dbaj o sądy innych. Mów wyraźnie i nawołuj duszę do rzeczywistości, którą utracili z oczu. Ludzie tracą rozum. Jeśli nie będą słuchali orędzi, nadejdzie dzień, w którym mieszkańcy Niniwy powstaną na sąd, by oskarżyć obecne pokolenia niewierne, pogańskie i bardzo bezbożne. Błogosławię Cię, Don Ottavio. Punkt 100. Jezus, nie jestem bierny w duszy. 23 lipiec 1976. Jezus. Pisz, synu mój. Wiarę należy praktykować w życiu codziennym. Wielu chrześcijan wiarę odrywa od czynów. Wiara powinna ożywiać wasze czyny, tylko wtedy staje się praktyczną. Wiara bez uczynków jest próżna, a uczynki bez wiary nic nie są warte. Bez wiary nie tylko uczynki nic nie są warte, lecz nawet słowa, które wtedy wymawiacie. Synu, czy pragniesz być wartościowym narzędziem w moich rękach?
Chciałbym cię mieć za takie narzędzie. To też powinieneś się nim czuć i jako takie działać i mówić. Powinieneś wierzyć, że jestem z tobą. Jest w tobie bardzo czynne. Wiara stanie się przejrzysta, jeśli będziesz zawsze z nią złączony. Don Ottavio. Jezu, ale czy nie ma niebezpieczeństwa, że się pomylę? Jezus. Nie. Jeśli będziesz wierzył mocno, że to ja w Tobie żyję i myślę, mówię i działam, kocham i ufam. Błogosławię Cię, synu mój.